W dzisiejszym odcinku jestem w szkole wraz z Pawłem i jak widzicie, mam aż 6000 punktów. No i przez co musiałem wydać 500 robuxów, ponad 500 robuxów, aby zdobyć aż tyle punktów. No i dobra, Paweł, jesteśmy tutaj w szkole i w sumie mi się tutaj trochę nudzi w tej szkole, dlatego ja tutaj jedną rzecz sobie zrobię. I teraz co tutaj jest fajnego? W ogóle jestem przy tablicy. Ej, dobra, jestem przy tablicy. No nie, dobra, mnie nie wkurzaj, nauczycielko. Aż się spierdziałem na ciebie. Co ty tutaj robisz? Siedzisz tak grzecznie, widzę, jak zawsze w szkole.
Mówić.
Co mam mówić? Nie wiem. Napiszę hello. Napiszę, nie wiem, I like apples. Dobra, napiszę lubię jabłka, dobra. Nie wkurzaj mnie, nauczycielko, mnie już wkurzasz. Dobra, ja biorę tutaj sobie potężne rzeczy, bo ten odcinek ma być potężny, w końcu wydałem na niego tyle robuxów, dobra. Nie wkurzaj mnie, nauczycielko, ja się na nią odwracam, widzowie, na tą nauczycielkę i patrzcie, co zrobię. Patrzcie, co ja zrobiłem, o nie. Dobra, co ja na nią zrobiłem, ona jeszcze pisze stop now, okej. Dobra, szczerze, mi się nudzi w tej szkole. Dobra, ja tutaj bierzemy sobie oczywiście te potężne rzeczy i zobaczymy, co tutaj możemy sobie kupić. Impreza dla dzieci, zadzwoń do mamy. To zrobimy sobie, widzowie, potem. Dobra, powiem ci, Paweł, że tu jest taka nuda, że ja tutaj robię imprezę z pizzą! Tańczymy, widzowie! Essa! Ale impra, Paweł, najlepsza impra! Oh yeah! Widzowie, impra życia. Oh yeah, oh yeah, baby. Oh yeah, tutaj jakaś dziewczyna teraz robi imprezę z pizzą, dobra, dobra. To jest totalne ochaja, co się w tej szkole dzieje. Ej, Paweł, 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 mam tutaj dla ciebie mały prezent. Chciałbyś mieć ode mnie prezent?
Tak.
Dobra, to patrz, jaki ci dam fajny prezent. Taki bardzo fajny kibelek dostałeś.
Jo, to on, ta dzisiaj napisała, iu, czemu lubisz chłopaka?
Co? Why you do like boy? Boże, nie wiem, co ta dziewczyna gada, aczkolwiek miejmy ją w nosie po prostu. Ja, Paweł, ci dałem fajny tutaj prezencik i spokojnie, to nie wszystko, ponieważ z racji tego, że jest tutaj nuda w tej szkole, bo ta pani cały czas tutaj sobie coś gada, ja tutaj sobie poszukamy na przykład memy. I co jest tutaj w tych memach? Dobra, co my tutaj widzimy? Chodzi o jazdę śmigłowie. Dobra, będę śmigłowcem! Lecimy! Helikopter, helikopter, parakopter, parakopter, nara!
Wow.
Lecimy stąd. A, aha, nie wybiłem dziury w suficie, niestety. O! Impra, yes sir! Impra, ja też chcę tańczyć szybko. Szybko, gdzie jest impra? Szybko, potężnie, ja chcę tańczyć.
Impreza dla dzieci. Tańczymy. Oh yeah. Tańczymy. Essa. I widzowie, impreza w szkole, tu dziewczyna też tańczy. Oh yeah, widzowie, zostawcie suba, jeżeli chcecie więcej takich filmów. Dobra, dobra, ta dziewczyna robi nadal imprę, a my nadal mamy dużo punktów, dlatego musimy tutaj coś poszukać szalonego, coś takiego, żeby to było mega mocne. Paweł, Paweł, bo pani chyba teraz test zrobiła. I ja mam teraz pomysł, bo ty się na ten test w ogóle nie uczyłeś, no nie?
O, o.
Ale ja mam na szczęście tutaj notatki, ci mogę ją szybko dać.
No. Nie.
I ci, o nie, w ogóle ona, praca domowa. Ej, dobra, ci chciałem dać tu szybko notatkę, to ci szybko, dobra, nie wiem, zapomniałem, trudno. O nie, ona się wkurza, dobra, ja ci podam szybko notatkę, nie wiem. Jeden, nie wiem, co ci tu powiedzieć. Jeden plus jeden to nie wiem, to jest dwa. Dobra, nie wiem, dałem ci tą notatkę. Masz tutaj tą notatkę. Dobra, masz tutaj notatkę piękną, Paweł. Widzisz ją? Patrz, patrz, piękną masz tutaj notateczkę.
Dzięki. Mhm.
Niestety pałę dostałem, co tutaj w ogóle pisze? Nie, jakiś test. Dobra, masz tutaj notatkę, przepustka. Dobra, zabrałem ci tą notatkę. O, i ci ją tutaj wrzuciłem, piękną notatkę. Dobra, dobra, szukamy, widzę, kolejnych rzeczy szalonych.
Dzięki.
Musimy coś zrobić, aby ta szkoła była najbardziej szaloną szkołą na świecie. O nie, widzowie, jestem przy tablicy, ja nie wiem, co ja mam robić, widzowie, nie wiem, co ja mam robić. Nie wiem, nie wiem, serio, nie wiem. Chyba najlepszym pomysłem przy tablicy to będzie po prostu impreza śmiechu. Oh yeah, tańczymy. Essa, widzowie, tańczymy sobie imprę. Fajnie, na tablicy, dobra, nie wiem, co ja mam robić. Dobra, nauczycielko, ja cię tak nie lubię, ja cię tak bardzo nie lubię, że po prostu sobie zrobię prezencik, nauczycielko. Zrobię ci bardzo fajny prezencik. Proszę, prezencik dla ciebie! Uuu, yeah. Co ona pisze, Peter, dobra, ja nie wiem, co ona do mnie mówi. Prezencik dla nauczycielki, dobra. Idę, widzę, gdzieś tam na 15 minut sobie, idę do kibelka, widzę.
Kapibara.
Pójdziemy sobie do kibla. Tutaj jest kibel? Nie, nie mogę stąd wyjść. O nie, ej, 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 tutaj nie mogę nigdzie do kibla wyjść. Ej, to w ogóle manface, jak fajnie, fajny spacer z manface'em. O nie! O nie, musiałem wrócić znów do siebie. Najgorzej, widzowie, najgorzej.
Ej, a patrz, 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 patrz na to, patrz, tam pisze.
Gdzie?
Tu.
Gdzie ty to widzisz? O, jestem najlepszym uczniem, najlepszy prezenter, jest sir, widzowie. Dostałem chyba szóstkę od nauczycielki, czyli tam 21 gwiazdek, nie wiem, ale fajnie, fajnie. Co ty, Paweł, chciałeś mi powiedzieć? Powiedz, co ty chcesz mi powiedzieć?
Czekaj.
Co ty chcesz?
To.
O, czy ty dzwonisz do mamy?
O, o. Fajnie, dzwonisz do mamy. O, zobaczymy, czy twoja mama się zabierze, bo mnie nie chciała zabrać. Zobaczymy, czy ciebie zabierze. Zobaczymy, czy będziesz mieć tyle szczęścia. O, twoja mama i cię zabrała.
No.
Ej, ej, ty masz szczęście. Ciebie chyba zabrała, jak fajnie. Masz, w ogóle co ona gada?
Mhm.
Ona robi... Co? O nie, twoja mama cię oddała. No nie, pecha masz, też ciebie nie wzięła. No nie, najgorzej. Ja się, no to słabe, ja się tak wkurzyłem, że biurko po prostu złamałem, aż mi wybuchło biurko, fajnie.
Ej, patrz na to, patrz na to, patrz.
Co? O, kibel w gościa! Uuu, co to było? Dobra, ja tu robię najbardziej szaloną rzecz i zrobię, widzowie, nie wiem, beatbox, będę beatboxował. Boom, boom, okej, beatbox najlepszy. E, U, U, dobra. Beatbox, beatbox, widzowie, beatbox. Dobra, widzowie, teraz będziemy sobie oglądać memy w telefonie. Co to jest do cholery? Co to jest? Co to za memy, widzowie? Nie wiem. Tu tyle hajsu, ja nie wiem, co to kupuję. Dobra, robimy Coca-Cola Espuma. O nie, i mi wybuchła Coca-Cola. O, okej, bombastyczne oko, co to jest? Fight eye. O kurde, co ja mam za oczy? Do cholepcia. Co to było, Paweł? Ty to widziałeś, jakie ja miałem oczy?
Mhm.
Jezu, mi oczy z orbit normalnie wyszły. Dobra, dobra, ja teraz biorę jakieś głośne chrpanie, co to będzie? Dobra, przetestujemy tu wszystkie rzeczy, wszystko, co tutaj jest. O nie, muszę zrobić pracę domową, dobra, widzę, robimy, co to jest? Wyobraźnia jest niebezpieczna? Nie, co to jest? Nie wiem, to? Dobra, dogs can talk, czy psy mogą gadać? Nie, nie mogą. Dobra, chyba zrobiłem, oby dobrze. Oby dobrze to zrobić. Na 200 punktów w ogóle to jest chyba, tak?
Please.
Tak, dobrze zrobiłem, yes sir, dostałem 20 punktów. Okej, okej, dobra. Szukamy tutaj, widzę, kolejnych rzeczy, musimy tutaj wszystko przetestować, dlatego robimy, dobra, babuj. Dobra, o nie, wy tego w ogóle, widzę, chyba nie słyszycie, ale dobra, trudno. Szukamy tutaj potężnych rzeczy. Paweł, coś ty zrobił! Zrobiłeś kupę, dobra.
Nie wiem.
Co tutaj jest? Mega szyk. Dobra, ja tu robię imprezę. Dobra, kilka imprezy naraz! Jest, impreza z pizzą! Co tu jest, widzowie? Czy wy to słyszycie, ile to jest muzyk naraz? Ej, dobra, to jest szalone, widzowie, ile tutaj jest harmiderów. Boże. Ej, dobra. Ej, ja się zbugowałem. Siedzę, a miałem pizzę, okej. Okej, spacer przez minutę. Kupa, beatbox, mega śmiech, mega pierdziel. Bijemy mega krzyk. O Boże, się wszystko zaczęło. Dobra, widzowie, wszystko robimy. Dobra, wszystko, widzowie, randomowo klikamy, wszystko.
Lol.
Dobra, potężny, co to jest? Mega krzyk. Okej, dobra, robiłem podstawowe, kaszel tu. Ej, czemu ja miałem petardę, what? Dobra, co tutaj jest? Oklaski. Okej, oklaski, Paweł.
Patrz na
Co?
Patrz, patrz, co zrobię. Czekaj. Tylko poszukam to.
Okej, dobra, ja tutaj, co to jest? Pierdzenie.
Ej, patrz na to. Patrz na to.
No. O, czekaj. Co ty zrobisz?
Patrz.
Mułach. Co ty robisz? Baby, o. O, baby, baby, co ty robisz? Pablo. O, dobra, idziemy do toilet. Okej, ja też idę. Z tobą, Paweł. Ej, ej, a czekaj, tutaj można wejść jakoś chyba do skrzynki, pamiętam, można było. Można nadal? Szybko, nie, czas mi się skończył, no nie. Ej, mam pecha. No nie, poszedłem przez minutę, ale szkoda mi jej punktów. Co tu jest? Rzuć toaletę. O, nauczycielko. Słuchaj, mam do ciebie kilka rzeczy. Albo mi dajesz piątkę, albo ci coś zrobię. Nie, nie? Okej. Dobra, nie wkurzaj mnie. Łap kibel, nauczycielko. Nara! Haha, masz tu, nauczycielko. Dobra, dobrze jej tak, dobra. Nie wiem, co ja tu mogę zrobić. Mega krzyk, wariuję. Tu wariuję, co ja tutaj robię? Beatbox, fajerwerki, wszystko robię, widzowie. Wszystko, zadzwonię. Dobra, dzwonię do mamy, widzowie. Mamo, zwariowałem, pomóż mi, ja nie mogę tutaj w tym psychiatryku być. Dobra, moja mama po mnie przyjdzie, widzowie, akurat wtedy, kiedy jestem przy tablicy. Więc fajnie, fajnie, po raz kolejny, może tym razem mnie zabierze. Dobra, nara, idziemy do domku, baju. Dobra, i o, znów po krótkiej rozmowie i co?
No.
Nie, nie gadajcie, widzowie, że ten, nie! Ja nie chcę, nie, nie, musiałem tutaj być.
<laughs>
Dobra, nie wiem, co tutaj, zadzwoń do mamy, co tutaj jest jeszcze, dobra, wiem co biorę. Ostatnio dodane nie, przepustka gry, potężny, dobra. Biorę, widzowie, imprę z pizzą po raz kolejny, pizza dla każdego, oh yeah. Paweł, pizzę jedz, bądź pizzarzem. Oje, pizza, pizza, pizza. Dobra, robimy kupę z pizzą. O nie, a się spierdziałem od tej pizzy. <laughs> Co to jest? Dobra. Widzowie, ten odcinek to jest totalne Ohio, widzowie. Prawie wszystkie punkty wydałem. Ponad tak naprawdę połowę punktów, miałem 6000, widzowie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał, bo to było totalne Ohio, co to się działo na tym odcinku, widzowie. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów z Pawłem, na których wydaję dużo robuxów, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę oraz suba, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i tyle, cześć, bye.